I moi drodzy, właśnie jedziemy do Domostawy na otwarcie, oficjalne otwarcie pomnika Rzezi Wołyńskiej. Za nami jest, jedzie autokar pełen stalowolan, więc naprawdę szykuje się bardzo patriotyczna uroczystość, gdyż każdy ma ze sobą biało-czerwone flagi. Moi drodzy, właśnie zaczęła się e, oficjalna uroczystość odsłonięcia pomnika Rzezi Wołyńskiej w Domostawie. Za mną całe morze biało-czerwonych flag. Jest tutaj tysiące Polaków z całej Polski, e, nawet można powiedzieć z całego świata, bo widziałem tutaj ludzi z Czech, z Wielkiej Brytanii, z Nowego Jorku, więc naprawdę wygląda to bardzo fajnie. E, za chwilkę się przejdziemy po całym terenie i, i, i pokażemy Wam, co tu się będzie działo. Znajdujemy się teraz aktualnie na parkingu motocyklowym, gdzie po prawej i po lewej stronie jezdni znajdują się motocykle. Tutaj przyjechały ekipy motocyklowe z całego, z całego, z całego kraju. Cały czas ludzie dochodzą, więc popatrzcie, autobus za nami. Msza już trwa, a cały czas dojeżdżają nowi ludzie. Tak więc no, wygląda to naprawdę majestatycznie.
Dziesiątki autokarów, setki samochodów i motocykli, tysiące Polaków i tyle samo biało-czerwonych flag z całej Polski, Europy i świata. Bez prezydenta, bez premiera, bez biskupa. Był za to wielki patriotyzm i duma. Górale, kibice, motocykliści, przedstawiciele samorządów, reprezentanci innych grup społecznych zgromadzili się przy pomniku, aby powiedzieć dość kłamstw na temat rzezi wołyńskiej, dość ukrainizacji Polski. Wielki szacunek dla władz wsi Domostawy i całego Komitetu Budowy Pomnika za to, że mimo wielu przeszkód swoim uporem i determinacją sprawili, że pomnik tak bardzo ważny dla nas Polaków powstał na naszej ziemi. Niech cały świat zobaczy, że Polska jest biało-czerwona, a nie niebiesko-żółta.
Zawsze się zastanawiałem, co jest z nami nie tak. Co jest z nami nie tak? Bo mamy Polskę jedną z najbogatszych państw na świecie i nie możemy wydobywać swoich minerałów. E, nasz węgiel jest niedobry dla nas, ale dla banderowców już jest dobry.
Fotę?
Chodźcie, warsztat. Celowo adres dalej, no.
Tak, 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 tak.
My latamy, chodźcie, chodźcie. Chodźcie sobie, chodź z nim.
Kim? Gdzie? Co?
No z warsztatem, no.
Jak? Siema.
Siema.
No proszę.
Bajot, chodź! Tu na fotkę, kolego.
<laughs> Siema.
Jedziemy. My tu z Janowa przyjechaliśmy.
Warsztat jest. No, no.
Pięknie.
Pokonam twój kanał, no.
Ja to ten z kobietą jestem.
Warsztat.